Should have learned bitches love cake.
Ej, yo, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony rxmaster, a to kolejny odcinek serii The Hunter, w którym zapolujemy sobie na mapie Bushrangers Run. Na co to zapewne się już domyślacie, będą to dzikie kozy. Przyznam szczerze, polowałem na dzikie kozy raz, ale nie upolowałem ich zbyt dużo, ponieważ była to może jedna, maksymalnie dwie sztuki. Z pietrasize'em na chwilę sobie wpadliśmy. No i pomyślałem, że jeżeli znajdują one się na całym rezerwacie według tego, jak mnie poinformowano, to możemy sobie zacząć z tej strony, bo zazwyczaj zaczynamy z tamtej i po tamtej stronie będziemy polować na kangury w, w serii polowania na, więc pomyślałem, że jeżeli te dwie, te dwa rezerwaty będą dosyć blisko czasowo, to fajnie, żeby przynajmniej teren był troszeczkę zróżnicowany na tych dwóch filmach, które się pojawią. W zasadzie jeden, ten już oglądacie. Jeśli chodzi o sprzęt, zabieram ze sobą i to będzie moja main główna broń trzydzieści zero sześć w wersji dźwigniowej i opcjonalnie dwieście siedemdziesiąt Call of the Wild, no skórka ma tu akurat najmniejsze znaczenie. No i to, co tutaj się pojawi generalnie na tej mapie, a po tej stronie są to króliki i lisy, nas kompletnie nie interesują. Idziemy typowo na te kozy i w którą stronę w tym momencie pójdziemy? O, już się odezwała jakoś, tak. Kolejną sprawą jest to... O, dosyć blisko. Od razu sobie zaznaczmy. Kolejną sprawą dziwną jest to, że te zwierzęta, przynajmniej w moim odczuciu, nie wydają dźwięku, ale można je zlokalizować, bo czasami na Hunter Main się potrafi wyskoczyć. No ta, to, że po prostu się gdzieś, gdzieś tam odzywają. Przy okazji się spryskam. Nie wiem, jak bardzo są one w stanie nas wyczuć. Wydaje mi się, że nie jest to aż tak, nie są one aż tak czułe. Ale na pewno jakiś tam zakres tego czucia mają. Przynajmniej tak się, tak się domyślam. E, ta koza albo kozy. Zobaczymy, ile ich będzie. E, bo zdarza się, że jest ich dużo, chodzą stadami. O, już widzę jedno. Wiesz, jak to wygląda. Stoi sobie tam. A, wiem, czego nie wiem. Bardzo ważnej rzeczy. Pastorału, który mi się tutaj bardzo przyda.
Ze względu na to, że teren tutaj jest trochę... E, no wiecie, te krzaki trochę mogą przeszkadzać w pewnych momentach. Myślę, że nie wyszliśmy jeszcze z rezerwatu dokładnie. Weźmy sobie pastorał. A nie, weszliśmy jednak. Dobra, mniejsza. Tego nie było. Dobra, zadanie jest troszeczkę utrudnione, gdyż pastorał gdzieś zostawiłem. Gdzieś go zgubiłem. Nie mam pojęcia gdzie. Nie pamiętam, gdzie ostatnio go używałem. U siebie. Więc gdzieś on jest. Muszę go podnieść, bo po prostu go zostawiłem. Ona chyba leży tam, tak? Dobrze widzę? Nie wiem, bo oczywiście się renderuje trawa, jak się przybliża. Więc będziemy musieli poradzić sobie bez, trudno. Gramy z bronią, która nie jest specjalnie nabita, z tego względu będzie ciężko strzelać w pozycji innej niż leżąca. Ale musimy sobie z tym jakoś poradzić. Przy okazji znaleźć to kozę, nie owce. Owce też będą, ale owce pojawia się, jak będę miał trochę więcej czasu, gdyż owce są trudne. Przyznam szczerze, że zaczynałem materiał i wyszło mi to średnio. To znaczy, brałem też pod uwagę to, że byłem strasznie niewyspany. I to mi troszeczkę przeszkadzało. Jest koza. Jeżeli będziecie słyszeć jakieś inne dziwne dźwięki w tle, no to wybaczcie, ale nie jestem sam dzisiaj. I cóż. Tu te wersje kóz, no jak zresztą pewnie wiecie, jest mnóstwo, bo są białe, są czarne, są rude, są łaciate, są przeróżne wersje, więc jakie będziemy znajdować, no to kwestia tylko szczęścia. Mam nadzieję, że trafimy na jakieś stado. Raczej nie będziemy szaleć zbytnio ze strzałami. Bardziej, że na tej mapie nie mam dużo F P S-ów. Nie zmieniałem grafiki, zazwyczaj to robię na tym rezerwacie. Ale... Wow. Latające krzoki. A pod latającym krzokiem schował się... Ja pierdzielę, obczajcie. To dziwnie wygląda. Psiu. Zazwyczaj zmieniam, ale tym, tym razem z racji tego, że ostatnio nagrywam sobie, o widzę kolejną kozę, tym razem czarna. Z racji, że nagrywam Shadowplayem, to generalnie nie zmieniam, bo jest o tyle spoko, że nie zamula tak kompa. Niestety, musimy podejść bliżej, gdyż możemy opuścić celownika. A w tym momencie jest spoko. Kozy są generalnie, zauważyłem, że bardzo słabymi zwierzętami, to znaczy nie trzeba bardzo tryhardować, skupiać się na dobrym oddawaniu strzałów, ponieważ padają praktycznie w każdym ogniu i niezależnie gdzie się je trafi, prędzej czy później. Trochę takie sarnowate są, jeśli chodzi o, o wytrzymałość, ale to nam na pewno nie przeszkadza. No i cóż, jeśli chodzi o kozy, jakie jest moje zdanie? Podobają mi się naprawdę, jeśli chodzi o wygląd. Są spoko, jak to ten silnik graficznie wyglądają spoko, to znaczy nie wiem, czy to samce, czy samice, czy ma to jakieś znaczenie, one mają takie płachty na sobie czasem. Te akurat dwie chyba nie miały. No i te płachta, ta, ta sierść, nie wiem, czy to jest sierść, W każdym razie wygląda to tak średnio, bo to tak było trochę doczepione. Ale nie, nie zważając na to, jak mi się to podoba, jeśli chodzi ogólnie o same kozy, wypełniają tą, ten rezerwat bardzo fajnie. I teraz generalnie nie wygląda to tak, że idziemy i zabijamy niezliczoną ilość świń, tylko po prostu sobie chodzimy i sobie takie kuski strzelamy. E, to, no, ta dosyć wysoko dostała, zresztą wysoko celowałem. No i wiadomo, oczy takie skośne, śmiesznie wyglądają. No i mamy na koncie dwie sztuki. E, boli mnie jedna rzecz, właśnie to, że te, tego dźwięku nie słychać. Czy ja tu coś ominąłem? A, ślady. Jako że nie słychać dźwięku, to trzeba chodzić z wyjętym Huntermate'em. Ja tego nie lubię robić, bo jak wiecie, ja jestem raczej osobą, która lubi sobie chodzić z lornetką i skanować teren. Tym bardziej, że gramy na Bushrangers. No i są tu tereny dosyć płaskie i otwarte. Więc po prostu będę musiał to jakoś ze sobą zgrać. Znaczy używać trochę tego, czasem coś wyjąć, yy, Huntera. No i może złapiemy coś więcej. Tak w każdym razie idę dalej. No, mamy te dwie sztuki już na starcie. Dwa kolory, może złapiemy jeszcze jakoś brązowo. Ja mam tylko godzinę, ale już jako że mamy na starcie dwie, no to myślę, że nie będzie na gorzej. Rozglądam się, rozglądam i zobaczcie, co widzę. Kozę. Właśnie mówiłem o tej płachcie wcześniej. I to jest właśnie taka koza. Jest to płachta. Co fajne, jest ona kolorowa, to znaczy jest czarno, taka ruda. Bardzo mnie to cieszy, gdyż będziemy ją strzelać. Tylko tak, czy ja ją tu wyrwę? No nie. Musiałbym jeszcze troszeczkę podejść. Może teraz, kuźwa, tak na wyczucie nie chcę. Teraz może. O, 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 o. Będzie spoko. Kuźwa, ruszyła się. Puszczę oddech, nie ryzykuję. Nie chcę tego robić. Z tego względu, że się zatrzymała od razu, więc raczej szybko nie będzie biec. A my zaraz oddech będziemy mieć, więc nie ma problemu. Od razu wstajemy <clears throat> i się rozglądamy. O właśnie, bo tam ucieka kolejna. Tylko mi... No tu już jej nie złapiemy, ale wiemy, że tam gdzieś będzie. Więc było więcej niż jedna. To bardzo fajnie. I fajnie, że te kolory się różne trafiają. To mnie bardzo cieszy. Bo nie zawsze mi się tak udaje. Nie zawsze to jak nagrywam jest tak, że wszystko idzie po mojej myśli. Zazwyczaj jest na odwrót, ale w dniu dzisiejszym widzę sprzyja nam. Ale to też kwestia tego, że tych kus, no jak widać, no one są takim wypełnieniem tej, tego rezerwatu, jak wcześniej mówiłem. I to jest bardzo fajne. Będziemy sobie ją podnieść. To jeszcze patrząc pod nogi, są tu króliki europejskie. Zresztą słyszałem parę, żadnego nie widziałem. Ale no, one nas nie interesują. Jeśli chodzi o polowanie na będą kozy. Osoby, które nie wiedzą bądź nie pamiętają, nowe zwierzęta dogrywamy na końcu.
Więc następne będą kangury. Jak dobrze pamiętam. No raczej dobrze pamiętam. Dobra, teraz zobaczmy, czy nie zwróciłem uwagi poprzednio, czy te dwa, czy dwie to były samce, czy samice. Jeśli chodzi o to doczepianie, no to tutaj idealnie to widzicie. Po prostu jest model ten, co poprzedni. Strzelaliśmy. Identyczny. No i są te dose-, do-, doczepiane włosy, sierść, cokolwiek. Tutaj widzicie taka jeden rodzaj, taki bardziej sztywny, a tu taki bardziej puchaty, nie? Więc no, o to mi głównie chodziło. Ale mimo wszystko i tak mi się podoba. Nie są one największe, jak widać. A widziałem tutaj bardzo specyficzne potrafią być te e, kozy. I tak, proszę sobie rzucić na nie okiem. O, tutaj pod spodem, pod sobą widzę też masę tego ma. Więc może nam się uda znaleźć coś większego. Fajnie by było, bo bardzo fajnie to wygląda, przyznam szczerze. Bo widziałem na paru screenach, że one, jeżeli mają większe te rogi, a to mają te fajne takie skręcone jak ślimaki. Właśnie nie tak jak koziorożce, ale tak bardziej płasko, nie? Więc całkiem fajnie to wygląda. No ale kwestia tego, czy coś fajnego upolujemy, nie zależy głównie ode mnie, ale w jakiejś części też. Ale chyba małej. Zresztą zobaczymy. Idziemy dalej. O, to, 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 coś właśnie zauważyłem. Jest to koza. Jak zapewne widzicie. E, zauważyłem ją, cały czas chodzę z tym Huntermate'em, znaczy cały czas, dobra, no trochę za dużo powiedziałem, że cały czas, ale przynajmniej staram się chodzić z tym Huntermate'em. I przyznam szczerze, że trzeba ją chyba strzelać, bo nam zaraz ucieknie. A, a tego byśmy nie chcieli. Od razu sobie ją oznaczę. O, nie, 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 nie. Kuźwa, zapominam, żeby zaczekać. Kurde, uciekła. No dobra, tam też chyba była biała. Może widzę, białe nam się trafiają. Znaczy trafiają, no w sumie mamy trzy i trzy były w sumie różne, więc zaznaczmy sobie tą. I w sumie podbiegnijmy. Staram się chodzić, ale e, raczej z reguły prędzej sam zauważę, niż mi, niż mi się odezwie. Przynajmniej pokażę na hunterze. Więc raczej będę preferował po prostu swoją metodę. Czasem tą rzucę okiem na tego huntera. I tak będzie bardziej efektywny. Trochę przeszłem, bo nic się nie pokazywało. Tutaj w ogóle jest jakiś krater. Dużo nie grałem na tej mapie, ale pamiętam to miejsce. Tu raczej byłem. Yy, I cóż, no idziemy podnieść to kozę. Numer cztery. Dobra, jesteśmy już dosyć blisko. Tutaj trochę zwolnimy, bo tu jest teren kolejny, że tak powiem. Ta koza uciekła gdzieś tam. Jestem ślepy, ale raczej tutaj nie widzę.
To biała już tak nie, nie widać tych, tych. Aż tak strasznie. Ale weźmy ją. Też nie jest jakaś specjalna. Wszystkie opierają w granicy stu. Yy, jeszcze zobaczmy. No jeszcze nawet stu nie przekroczyliśmy. Rekordowa ma ponad trzysta, chyba nawet dużo więcej niż trzysta. Więc już, jeśli chodzi o psa, to się w ogóle tu nie sprawdza. Gdyż... O, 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 o. Tam coś widziałem. Nadal widzę. O, ruda typowo. Chyba nie trafiłem. E. E, zaraz na ring ucieknie. Kuźwa, na wyczucie strzelałem. Niepotrzebnie, w ogóle przeładujmy, bo mamy braki w wamo i cóż. Chyba tam podejdziemy. Kurde, szkoda, że nie trafiłem. Ona gdzieś była tutaj, nie? Za drzewo wchodziła. I strzelałem na wyczucie, mogłem trochę wcześniej strzelić, ale nie byłem pewny strzału. Później to już w ogóle nie byłem pewny, ale spróbowałem. No ale trudno. Raczej nie trafiliśmy. Fajnie, ja się mogę położyć. Kuźwa, co tam się zaczęło respić? Pist. Zobaczcie, ile tam kanguru było. Czy coś tu jeszcze ucieka? E, to kozę wystraszył lis, który tutaj był. Między to kozą a mną. I trochę mi przeszkodził. Pomijając, że w ogóle nie mogę żadnych kóz znaleźć. A tobie co? A, kurwa, Stefan coś widzi, dobra. E, mam tylko dwa pociski, ale na razie się tym nie będę przejmował. Zresztą ten odcinek nie będzie zbyt długi, zbyt obfity, ale pomyślałem sobie, no dobra, dopiero piąty. Mam jeszcze ile? Jest godzina czternasta trzynaście, no mam jeszcze jakieś piętnaście minut, może szóstego upoluję. Ale mam tutaj zamiar wrócić i nagrać taki godzinny odcinek z ramach zwykłej serii, polując dosłownie na wszystko, co tu się znajduje. No może pomijając króliki, no z królikami szkoda się bawić, tak moim zdaniem oczywiście. Mam taką ochotę. Nie wiem, co wy o tym sądzicie. I wtedy nadrobimy sobie trochę zaległości, no bo tam parę kózek sobie upolowaliśmy, jakby nie patrzeć, ale w moim mniemaniu przynajmniej jest to mało. Chcę sobie tutaj poszaleć, może coś fajnego upolować, ale nie jest mi to dane ze względu na czas, nie? Przy okazji się z wami tym podzielić. Myślę, że by było to, to, byłoby to bardzo fajne. I wiecie, nie byłoby presji, że czas, że coś tam, w jakiejś wolnej chwili, takiej dłuższej, po prostu może przynajmniej jak się nie uda na jedną sesję, no to na dwie, coś takiego zrobić, nie? Myślę, że byłoby to całkiem spoko, jako pomysł. I wam też by się raczej podobało, no bo są to nowe zwierzęta, coś nowego, więc O ile, że, o ile tam, nie wiem, Pietra was, y, że tak powiem, jak to powiedzieć, y, nie, nie narzuci wam tyle, no pewnie teraz będzie streamował to tylko owce, podejrzewam. Jeżeli wam to bardzo nie, nie narzuci tego, to to może będzie to w miarę sensowne. Tutaj były te kangury, zobaczcie, ile tutaj śladów jest. My jesteśmy w zasadzie... Aha, my powoli wchodzimy sobie tutaj. No trudno, poszukamy sobie ostatniego i zakończymy, bo raczej nie liczę. A jeżeli nie uda mi się znaleźć, no to zakończymy sobie tylko na pięciu. Trudno. Coś mi się tutaj odezwało. Dokładnie w tym miejscu. Słychać dźwięk rzeczywiście, jeżeli się wsłuchacie, no to słychać taki me, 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 czy coś takiego, ale to jest tak ciche, że ja tu, nie wiem, coś mi tam w uszach przybrzęczyło i dopiero usłyszałem. Więc jest to trochę trudne. No i trochę słabo, że to jest akurat tam, bo nie wiem, czy tam uda mi się wypatrzyć z tego względu, że o, jest tutaj białas. Może uda mi się go chycić. No jakbym się położył. Dobra, ona się cofa, ale raczej ją złapiemy, nie będziemy się bawić. No i mamy szóstą sztukę, która będzie na pewno ostatnią sztuką. Ale jak mówiłem, na pewno tu wrócimy i się pobawimy. Granie na czas nie jest dobre, bo ma efekt odwrotny. Jeżeli chcecie upolować szybko dużo, no to jest to tyle słabe, że wiecie, no nie skupiacie się, staracie się to zrobić szybko, a co za tym idzie, no wiecie, no co, tak to ze wszystkim, jak chcecie coś szybko zrobić, no to nie zawsze wychodzi to yy, dobrze, nie? Tym bardziej jeszcze jeśli chodzi o Huntera, no bo tutaj granie na, na speeda nie ma sensu. Tutaj na spokojnie, jeżeli, jeżeli sobie podejdziecie, zaczekacie na odpowiedni moment, e, zaplanujecie sobie wszystko na spokojnie, wychodzi to o wiele lepiej, niżeli mielibyście, nie wiem, grać na speeda. Chociaż na speeda też czasami można poszaleć. Ale to moim zdaniem mija się z celem, tym bardziej, że to jest symulator, gra myśliwska. I raczej takie rzeczy są bez sensu. No ale no. Czasami no nie ma wyjścia, tak jak teraz. No i kolejny białas. Tym razem samica, więc to nie ma znaczenia, bo samice i samce mają e, no te takie, wiecie, o co chodzi. I co śmieszniejsze, no przebiliśmy stówę tu przed ostatnią kozą. <laughs> No ale bez szału, jeśli chodzi o ilość, jeśli chodzi o punktację też. Ale mimo wszystko mam nadzieję, że się podobało.
No i cóż, jeżeli nic nie wypadnie nowego, to raczej się widzimy tutaj, bo no jak mówiłem, ten rezerwuar nabrał trochę wartości i trochę się na nim skupię, bo pojawi się na przede wszystkim na polowanie na kangura, no i prawdopodobnie w następnym odcinku zwykłej serii The Hunter, tylko że trochę dłuższej. Chociaż niekoniecznie w kolejnym, ale może w następnym albo jeszcze następnym, na pewno się pojawi. Także wyczekujcie, jeżeli są osoby zainteresowane. I cóż, z mojej strony to wszystko. Mam nadzieję, że się podobało. Powtarzam się, wiem, ale do usłyszenia.
Cześć. So I, I, I'm waiting for the afterlife to show me a good time, baby. Somebody save me. I just wanna be loved. I, I, I'm waiting for the afterlife to show.